Dziś są urodziny Rumi. Wszystkiego najlepszego, dziewczyno! Tak. Ciasto, przynieś ciasto! O, ale ciężkie. Ugh. Wow, latające ciasto! Łapię! Nie trafiliśmy. O nie, moje ciasto! Jak to się stało? O, Rumi, nie smuć się. Naprawimy to. Ty będziesz naszym ciastem. A poważnie? Najpierw zdejmiemy stare ubranie. Teraz owinę lalkę w folię spożywczą. Wytnę dziury w warstwach ciasta biszkoptowego. Mamy 3 poziomy. Czas na bitą śmietanę, moją ulubioną. Pokrywam wewnętrzną stronę kremem. Wygładzamy. Usuwamy nadmiar. Dodajemy teraz trochę koloru. Najlepszym sposobem jest użycie barwnika spożywczego. Środkowa warstwa będzie różowa, a co do wierzchniej wybierzemy niebieską. Zmontujmy tort. Wkładam lalkę do środka i kończę dekorowanie kremem. Dodajmy trochę skittlesów do koloru. O, jak słodko! Pokryj cały dolny poziom. Teraz trochę mini pianek i dekoracje z arbuza. Urodzinowa świeczka trafia prosto we włosy. Sukienka ciasto jest gotowa. Rumi to prawdziwa cukierkowa księżniczka. Skomentuj poniżej, jeśli podoba Ci się jej słodki wygląd. Rumi jest teraz gwiazdą. Wow, niesamowite! Wyglądasz przepysznie. Ja muszę spróbować. Chwila. Najpierw zdmuchnij świeczkę. Zapalę ją. O, czego sobie życzyć? Wiemy, The Huntrix było najpopularniejszym zespołem w historii. Tak, wszystkiego naj! Czas szamać! Nie mogę się doczekać, chodźmy. Wow, czy to Huntrix? Rumi jest otoczona przez małych fanów. Ten tort jest niesamowity. O, nie może się ruszyć. O, przepraszam, musimy iść. Dziewczyny, czekajcie. Niełatwo biegać w sukience torcie. Hej, a co z tortem? Dzieci naprawdę kochają słodycze. Tylko gryza, proszę. Pochłonęły całość w kilka sekund. Czy wszystko będzie dobrze? Tak, czujemy się świetnie. Nie wolno jeść tak dużo słodyczy. Wiem, ale było takie dobre. To było super, też chcę jadalną sukienkę. Uwielbiam McDonalda. Lalilu, zrób mi sukienkę. Chwila, jestem na przerwie na lunch. Serio? Długo to zajmie? Proszę. Mam pewien pomysł. Co powiesz na frytki, Zoey? Frytki? Nic ich nie przebije. Hej, to nie jest do jedzenia. Przemienię to w sukienkę. Dodam klej i skleję kilka elementów. Przymierzmy to na lalce. Potrzebujemy pudełka. Narysujmy wzór.
Wytnij spódnicę. I oto jest! Sukienka! Malowanie logo pomarańczową farbą. A teraz odrobina keczupu na zakończenie. Voila! Założymy trampki. Dodamy tematyczne gumki do włosów. Burger, dobry wybór. Dzięki! Ostatni szlif, kolczyki z keczupem. O, gdzie ja idę? Tędy. Rozumiem. Chwila, co tam jest? O, Zoey! O, pokaz mody! Modelki spacerują po wybiegu w nowych kolekcjach. Co? Moja kolej? Nikogo innego. No dobrze. Wow, to dopiero styl. To modne jedzenie. Zoey jest królową fast foodu. O, ktoś dzwoni. O, hej Mira, zgadnij co? Jestem gwiazdą pokazu mody. Zoey, czekamy na ciebie w kinie. Pójdę sama. Przepraszam, musisz zostawić przekąski. Dlaczego? Zakaz jedzenia i picia z zewnątrz. Co? Ale jak mam oglądać bez przekąsek? Spokojnie, chodź ze mną. Masz pomysł? Zrobię sukienkę popcornową dla Miry. Najpierw zdejmijmy jej spódnicę. Podstawa będzie wykonana z taśmy maskującej. Składam ją w fałdy, aby była bardziej puszysta. To jest doskonałe. Otwieram torebkę karmelowego popcornu i zaczynam go przyklejać. Gorący klej sprawi, że będzie wyjątkowo bezpieczne. Pokryję całą spódnicę. Trochę cierpliwości. Gotowe. Pora na serowy popcorn. Będzie na górze. Tada! Udekoruję jej włosy. Co za pyszny wygląd. Pycha! Film zaraz się zacznie. Mogę teraz wyjść. No dobrze, śmiało. <laughs> Udało się. Abby i Mystery już czekają w środku. Hej, Mira, tutaj! Przepraszam, Zoey się spóźnia. O, szkoda. Wow, czy to popcorn? Tak, częstuj się. <laughs> Dzięki. Wygląda na to, że jest wolne miejsce. Chodź tutaj. Pachnie ładnie. Spróbujesz karmelowego? Z popcornem filmy są o wiele lepsze. Ale słodko. Masz coś do picia?
Aha.
Oczywiście. Nieźle, dzięki. Przepraszam. <laughs> Bez obaw. O, wow, spójrz! To Rumi! Cześć, Mira! Lalilu robi mi sukienkę z waty cukrowej i żelków. Założę ją na spacer z Ginu. Podczas gdy Rumi marzy o przyjacielu, spójrz na te słodycze. Oj, żaba tu nie pasuje. Wow, wata cukrowa! Rumi, to twoja przekąska. Dzięki! Czas zrobić spódnicę. O, wygląda niesamowicie. Kocham żelki. Jako wierzchołek używam serduszka.
Teraz dekoruję pasującymi gumowymi robakami. Kolczyki ze słodkiego karmelu. Ułożę jej włosy cukierkami. Jak myślisz, które jedzenie byłoby najładniejszą sukienką? Napisz nam w komentarzach. Co sądzisz o stroju, Ginu? Wygląda dobrze. A ręce pachną tak słodko. <laughs> Przestań. O, zaczyna padać. Co stanie się z sukienką Rumi? Jej słodki wygląd rozpływa się przed naszymi oczami. Ojej, plan B! Cała jej sukienka właśnie się rozpuściła. Wow, to dwa stroje w jednym. Wyglądasz świetnie w szortach i sukience, bez obaw. Słuchaj, Rumi, mamy tyle wspólnego. Szorty i tak są wygodniejsze do tańca.
Yay!
Hurra! Ruszamy! Dołączcie do tańca! Co za fajne, przyjazne spotkanie. O, hej, zobacz, to Zoey! Hej, co tu się dzieje? To impreza ze zdrową żywnością. Żadne fast foody nie są dozwolone. Czekaj, to ja! Do środka wchodzą tylko owoce i warzywa. A, warzywa? Wiem, kto pomoże. LaLiLu! Zdrowe odżywianie jest bardzo ważne. Przejdźmy do królestwa warzyw. Wow, ta sałatka jest taka puszysta. A ten marchewkowy samochód? <laughs> Zoey, powinnaś wystąpić w stand-upie. Napisz nam, jakie są twoje ulubione owoce lub warzywa. Whee! Ta sałatka będzie idealną spódniczką. Sklejam razem liście sałaty. Potem tnę. To góra. Kroję marchewkę na cienkie wstążki. Hej, to mój samochód! Przepraszamy, użyjemy go na drugą warstwę spódniczki. Wytnij malutkie kształty serc. O, to takie słodkie. Przygotuj pikantne pierścionki z papryki. Zrobiliśmy świetne dodatki. Naciśnij ten przycisk, jeśli podoba ci się ten strój.
Yes!
Zoey idzie na imprezę. Teraz jestem gotowa. Wejdź, piękna. Whee! Wow, to miejsce jest niesamowite. Warzywa i owoce ostro imprezują. Świetnie, uwielbiam tańczyć.
Ooh!
Świetnie ci idzie. O, chce mi się pić. O, co to za dźwięk?
Huh?
Burger wkradł się na imprezę.
Hej!
Stop! Nie masz tu wstępu! <laughs> Jest taki zabawny. Wolność wyboru! Teraz pokażę wam, jak zrobić spódnicę z pomarańczy. Najpierw ostrożnie odcinam wierzch nożem. Teraz oceniam skórkę i próbuję ją usunąć w jednym kawałku. Delikatnie, żeby się nie rozerwała. O, skórka jest prawie idealna. Umieszczam ją na lalce jak spódnicę. Przytnij dodatkowe elementy nożyczkami. Spinam jej włosy, żeby nie przeszkadzały. Czas na top! Mam różowe i brązowe cukierki. Wlewam oba do woreczków rurowych. Włóż je do kuchenki mikrofalowej i podgrzewaj przez kilka minut na średniej mocy.
Gotowe. Przecinam końcówki toreb i zaczynam ozdabiać. Skrapiam pomarańczową spódnicę czekoladą. Ale smaczne. Potem dodaję trochę różowej czekolady na wierzchu. Miam, miam. Posypmy polewą. Czekolada gotowa, czas zrobić jej włosy. Wyszczotkowałam. Oddzielałam pasma i skręcam je w małe warkocze. Robimy śliczne bąbelkowe warkoczyki. I nie zapomnij słodkich klipsów. Więcej słodkich posypek na ostatni szlif. Mira wygląda zupełnie jak wymyślny deser. Czy jesteś gotowa? Tak. Czas, aby Huntrix wyszły na scenę. Zaczynamy przedstawienie. Działamy, dziewczyny! Rządzicie! Miro, jesteś najlepszym czekoladowym owockiem. O, naprawdę. Zdecydowanie, jestem wielkim fanem. Juhu, fani to uwielbiają. Dziękuję, byliście niesamowitą publicznością. To był epicki koncert. Jeśli spodobał Ci się film, daj nam lajka i zasubskrybuj. Do zobaczenia następnym razem!